Cześć, siemano, witajcie, ja jestem Remek z Gulten Koper. Resztę zdania możecie wy dokończyć w komentarzu pod filmikiem. Moi drodzy, dziś wychodzę do was z nietypowym filmikiem. Filmikiem, który jest bardzo dziwny. Otóż dziś pohejtuję swoich fanów. Ha! Nie wiem, czy wiecie, ale borykam się już od dłuższego czasu z czymś takim jak oddaję. Follow for follow. Odydy, odydy, serduszko, obserwacje najbardziej. Jest to syf, którego jest tak wiele na moim Instagramie, że postanowiłem dzisiaj pośmiać się razem z wami z tego gówna, które tu jest wypisane. Malignant. Za 9 like oddaję dwa razy więcej. Za follow daję follow plus mega spa. Za follow plus 9 like pod każdym zdjęciem. Komentarz ode mnie. Mega spam lajkami, komentarzami i follow do dzieła. Jedziemy z tym koksem, ziomeczki. Ziomunie. Oddy obserwacje najbardziej. <laughs> Ja nie wiem, ludzie, co wy macie z życiem? Powiedz mi, kobieto. Uwaga, moi drodzy, tutaj emotikonki zwracają na siebie uwagę, to trzeba uważać. Oddaję follow plus like pod trzy ostatnie. Follow też jeszcze. Ona oddaje, uwaga. Follow plus 5 like dla ciebie. Nie, to jest oferta. Marketerzy, jeśli mnie oglądacie, spadaj.jeleniu to jest, myślę, że osoba warta zapoznania i sprawdzenia jej tutaj sposobu działania. Nie, opis mnie zniszczył. Idź. Wiecie, ile musiałbym czasu spędzić, żeby na swoim Instagramie, który jest dosyć duży, czyścić takie gówno? Dużo, dużo czasu. Wejdźmy sobie w to zdjęcie. W ogóle to zdjęcie to jest coś pięknego, bo kadr zaczyna się od pasa w górę, a moja mina mówi... <laughs> Nie wiem, co mówi, ale jest zabawnie. Ile komentarzy? Uwaga. 157 komentarzy. Na Instagram jest mało komentarzy, ale jak już są, to to jest w większości syf. Oglądam i daję lajki. Spoko, wyraził swoją opinię. O Jezu, jakiś dzik tam pobiegł. Widzieliście? Dzik biegł. Co za świnia jedna. Pozdrowienia. Ja bym tak na wizji teraz to wszystko blokował tu przy was. O nie. Zepsułem Instagrama. Dobra, zobaczmy, co tu jest, bo tu jest dużo lajków. Zdaje mi się, że tu będzie więcej komentarzy. Rezigiusz, nie interesuje się szczególnie vlogerami. Nie znałem również twojej osoby, ale naprawdę twoje osiągnięcia charytatywne są godne podziwu. Gratuluję. Dziękuję, Anka.
Oddaję, ale z powiadomień. Jezus, to jest tego tyle od d, od d, od sry. Ludzie, czy wy nie macie życia? Ja się tu śmieję z tego bardzo, bardzo pozytywnie, znaczy pozytywnie, negatywnie, bo was, tych, którzy to piszą, gnoje po prostu, ale zastanówcie się, jak małe i niskie poczucie wartości wy, a te osoby, bo nie wszyscy z was, muszą mieć, by pisać takie rzeczy. Jak oddaję, follow za follow, like za like, no. Uwaga! Równanie matematyczne. Żenadix, podłoga XD. Like pod nowym równa się. Uwaga, uwaga, porównanie. 10 like i ciebie i miły kom. Hashtag L for L, hashtag F for F. Follow for follow. Powiem tak, jeśli na przykład powiedziałbym follow za follow albo like za like, to ciekaw jestem, ile by tego było. Więc wbijajcie na mojego Instagrama. Follow for follow. <clears throat> Uwaga, informacja, to są informacje bardzo ważne. Szumak napisał: zapraszam na mojego nowego Instagrama. Szymk. Od D. Double block. Od D od 3 naj. Zajebiście. Od D. Od D. Od D. Like równa się spamik. Od D. Zajebiście. Od D. Od D. Od D. Od D. Od D. Oddaje. Od D. Oddaje. Od D. Wytłumaczy mi ktoś, co znaczy oddaję. Ziomeczku, robię ci lajka. Co z tego, że młody jesteś, chłopak, ty się jeszcze nie zaraziłeś. Sprepsowałem. A co tam? <laughs> Kaczyński. Znaczy to, że <laughs> umysłowe dzieci w wieku 7-14 oddają tyle samo lików pod zdjęciami, ile ktoś im dał. Jak dasz lajka temu komuś, to on też ci da, czyli odda. <laughs> Oddy, oddy, oddy. <laughs> No ja pierdziu. Lecimy dalej z tym koksem. Jakieś inne zdjęcie. Załóżmy, o. Tu jest taki słodziak, tu było 35 tysięcy lat. To ja 13 lat temu. Kiedy nie wiedziałem jeszcze, że w szkole spotkałem swoich przyjaciół, będzie to niesamowity okres w moim życiu. Takie tam mądre posty. A tu jest dużo fajnych komentarzy. Mały rezi, słodziaczek, szczerze poznałem ciebie, ale i tak ładne zdjęcie. Dziena. <laughs> Dobra, aha. <laughs> Aha. Ach, te buty na rzepy. Przyznam, tutaj ostro pojechałem z tym koksem, ta tuba z cukierkami to już też. Nie miałeś wtedy blizny na brwi. <laughs> Przyznam, nie miałem. No niestety, a może, nie, miałem wtedy bliznę. Po prostu brwi nie miałem i tyle. <laughs> Bo ja się wywaliłem na schody tą mordą o Gdy ja się... Kurczę, to było dawno temu, to było wcześniej na pewno, jak się wywaliłem o mordą o schody. Bo ja tak przywaliłem dosyć ostro w łuk brwiowy, to... Pff, nieważne. Nie pamiętam, miałem kilka lat, no to byłem bajtel jeszcze, bo tu miałem 8-7 lat to miałem, 7 chyba. Więc to było wcześniej. Tu było dużo like. To jest świetna sprawa, naprawdę. Ten post... Nagrywa się wszystko? A, nagrywa się. Ten post to jest zajebista sprawa, bo ja wiedziałem, że takie miasto istnieje w Węgrzech? Chyba w Węgrzech. Nie spodziewałem się tego, że kiedykolwiek moi fani tam gdzieś podskoczą i zrobią sobie zdjęcie pod wjazdem do Rezi. Zajebista sprawa. Ale spójrzmy, co się znajduje w środku. Chciałabym tam mieszkać. XDDDDDD. Love you. I like you. I kiss you. Jeśli to przeczytałeś, ktoś za 30 minut napisze do ciebie właśnie te słowa. Jeśli nie wkleisz tego do 10 komentarzy w ciągu 10 min, zostaniesz wiecznie sam. Naprawdę to działa. Ola Kamińska <laughs> nie zrobiła tego w wieku 10 lat. I ma teraz 23 lata. I jest cały czas sama. A Julia Małecka wkleiła to do 10 komentarzy. I teraz jest już po ślub. Spłakałem się. Ożeż kurwa. <clears throat> Za follow robię mega spam. Kopciuszek. O Jezus Mario. Oddy, oddy, oddy. Lol, lol, lol. Oddaję x3. Oddy. Oddaję z powiadomień. Oddy, oddaję, oddy. Myry ładny ten chłopak. Zapraszam do udziału w konkursie. Nie, dziękuję. Ja się idę za... Nie, ja... Nie mam zamiaru tego moderować, dopóki <laughs> Jeden pies. Dopóki Facebook czy Instagram nie zrobią wreszcie tego, by na Instagramie można było to szybciej managementować i szybciej usuwać, blokując użytkowników. Także ekipo z Instagrama i Facebooka, jeśli polski oddział gdzieś tam śledzi internety, to proszę was, patrząc na to, przemyślcie, czy taki szybki button z boku tutaj zablokuj, bo nie ma takiego. Przydałby się bardzo. Moi drodzy, kończąc ten fascynujący filmik, zapraszam was na mojego Instagrama. Oczywiście, jak już jesteśmy tu przy wszystkich takich reklamuśkach, to zapraszam też na mojego Facebooka. Lajkujcie, komentujcie. Dużo się tam dzieje, bo poza YouTubami dużo publikuję właśnie zdjęć i informacji na takich właśnie profilach jak Snapchat, Instagram i Facebook, ponieważ robię dużo fajnych rzeczy poza YouTube'em, które tam możecie zobaczyć. To wszystko, trzymajcie się, do następnego odcinka, yo!